W tym filmie pokażę Ci, jak ustawić projekt, aby łatwo zarządzać światłami. Standardowo, kiedy dodajesz wiele świateł do projektu, szybko robi się w nim bałagan. Każde nowe światło ma domyślną nazwę, co utrudnia ich znalezienie i kontrolowanie. Rozwiązanie jest proste, nazywaj światła od razu po dodaniu. Na przykład SW kuchnia stół, gdzie SW to skrót od światła. Celowo nie piszemy go w całości, aby szybciej odnajdywać go na liście. Następnie SW salon lampa. Następnie filtruj listę z nazwami po prawej. Spójrz, jakie to proste. Kliknij na tę listę obiektów po prawej. Wpisz na górze w polu wyszukiwania SW. Od razu masz wszystkie światła. Teraz dopisz do SW kuchnia i masz wszystkie światła w kuchni. Zaznacz kilka naraz, używając lewego klawisza myszy na pierwszym na liście, a następnie lewego klawisza myszy z Shift na ostatnim. Zaznaczysz w ten sposób wszystkie po kolei. A teraz przejdź poniżej listy, aby jednym ruchem zmienić na przykład kolor.